To nie ma żadnego znaczenia. My się zajmujemy teraz, Centralny Port Komunikacyjny jest nazwa i ona już zostanie do końca.
No nie no, to jakiś port musi się nazywać.
Tylko się źle kojarzy teraz.
Na siłę zmianę, to się panu źle kojarzy. To jest temat zastępczy, to jest w ogóle niepotrzebne, to jest dziecinada.
Ale to 50% społeczności będzie się...
Muszę powiedzieć, że jestem trochę rozczarowany tym, co dzisiaj minister Klimczak powiedział, skądinąd jeden z najrozsądniejszych posłów i ministrów tego rządu, że będziemy się zajmować tym, bo Donaldowi Tuskowi się coś nie podoba. Ja jestem przerażony, że zajmujemy się takim drugorzędnym tematem. Ważniejszym w temacie CPK jest działka, którą jedni sprzedali, a drudzy nie wykryli. To są tematy bardzo ważne. Port ma powstać, sieć szybkich kolei ma powstać, mamy się rozwijać jako kraj. A my teraz robimy trochę błazenadę, trochę dziecinadę, żeby znowu dzielić Polaków. Znowu chcemy dzielić Polaków nazwą Centralnego Portu Komunikacyjnego. Przecież to jest niepoważne.
Ale nie wiem,
Przecież ludzie, którzy nas słuchają, nie wiedzą teraz, w którą stronę patrzeć.
ale <laughs> na pewno pan zauważył, na pewno pan usłyszał to, co mówił premier. To było chyba wtorek przed rządem, kiedy ta sprawa z działki została ujawniona przez Wirtualną Polskę. No i on już wtedy powiedział, że ta nazwa musi być zmieniona, bo jak premier to nazwał? Jaki macie hashtag?
No coś z kradzieżą.
Cały PiS
Coś
Cały PiS
kradnie.
cały
No to ja dodam drugi hashtag, cała Platforma kryje.
kradnie, tak? No więc właśnie, premier Tusk...
Bo audyty Laska, 8 audytów wielkie i nie wykryły tak prostej rzeczy, tak oczywistej. No o czym my mówimy? Czy my w ogóle siebie słyszymy?
No.